Witajcie, moi drodzy widzowie, ja jestem Gawwik, a to jest Darkest Hour, dobrze wam znany mod. I tak, <laughs> no co, no, poprzednie odcinki były bardzo krótkie. Eee, powiem szczerze, nagrywałem i powiem szczerze, no sam się zdziwiłem, jak wyszło co do czego. No ale pojawiać się, mam nadzieję, będą szybciej, a też są krótsze. I tak, modernizuje mi się armia, tak, modernizuje mi się. E, tak, w poprzednim odcinku, tak, tysiąc, teraz w tysiąc dziewięćset osiemnastym dopiero będę mógł jakąś wojnę wypowiedzieć. No, zobaczymy. Przegląd z frontu. Słabo. Można lepiej się postarać. Niemcy powinni spróbować odebrać Warszawę. Bo dla cara to powinien być cios. No ale zobaczymy, zobaczymy. Tak, tutaj teraz co kawałek będą nas bombardować yy, raporty, że jednostka ta i ta została zmodernizowana. Fabryka w Alpello, yy, czyli tutaj budujemy fabrykę przy okazji. Będzie to potencjał przemysłowy na poziomie trzydzieści dwa, jeśli ona się zbuduje. Oj, proszę. Masowy szturm doktryna się, że tak powiem, kończy budować, więc bardzo fajnie. I tak, e, co tam jest? Zapotyści, państwo zapotyści dokona aneksji, państwo konstytucjonaliści. Jak fajnie. Jeszcze jest wojna ze Stanami Zjednoczonymi, nie zapominajcie, rewolucjoniści meksykańscy. <laughs> Oj, w co ich wpakował ten yy, Wilici, w co pakowali za... Dobra, nieważne. Masowy szturm. Yy, ponieważ grałem sobie Meksykiem i wiem mniej więcej, jak to jest. I grałem...
O, właśnie. Amerykanie dość szybko się przebili. I pewnie Meksyk zostanie podbity. Tutaj nie właśnie o tym, co, co mówiłem, bombardowanie, że dywizja taka, siaka, układ dyplomatyczny. Mm. Dywizja piechoty tysiąc dziewięćset szesnaście mi się buduje, a ja modernizuję do poziomu tysiąc dziewięćset siedem, tysiąc dziewięćset szesnastym. Masakra. Masakra, po prostu jest masakra. No ale próbujemy, próbujemy poprowadzić to nasze państwo tureckie. Cóż, mam nadzieję, że wystarczy mi czasu na to, co chcę zrobić. Mm, I tak, produkcja, fabryka, a, dopiero w tysiąc dziewięćset siedemnastym. O, ale mogę zrobić infrastrukturę. Zawsze szybciej mi się, yy, powiedzmy, że niezadowolenie zbije. A jak mi się już zbije niezadowolenie, to będę mógł, yy, jakieś dywizji piechoty robić, yy, więcej na tą modernizację przeznaczyć. O proszę, jak tu ruskie podeszły pod moją granicę. Widzicie, gdybym dołączył do wojny, to miałbym kolejnego przeciwnika, tak? Yy, zaznaczę ich sobie na czerwono. Miałbym tutaj już pod granicą problem. Co prawda Niemcy ich szybko wyparli, ale już z jakieś pięć dywizji musiałbym przerzucić dla bezpieczeństwa, do pomocy, yy, do pomocy, do zabezpieczenia swoich granic. Więc no, tak nie ma co wierzyć sojusznikowi, bo o proszę, już się tutaj wycofuję. Więc musiałem pięć dywizji tutaj automatycznie przerzucić, tak? To było pięć dywizji, które by stało i nie brało udziału czynnego w walce. Rosja bombarduje mnie kampanią oczerniającą. Ja chcę durne bolszewiki być sprzymierzeńcem.
E, więc tak, produkcja, technologia, patrzę, patrzę. Nie mogę się napatrzeć. E, przydałoby się jeszcze jedno okienko tutaj. Dyp-, e, technologii. E, które państwo ma cztery te okienka? Kredyt płynie. O, niezadanie minus jeden, wydajność przemysłowego zero, tam pół. Bardzo fajnie. Włochy ma czterdzieści dwa. O, około czterdzieści potencjału przemysłowego to dopiero, y, kolejny zespół badawczy, przynajmniej tak ja to rozumiem. Czyli cóż, jeżeli mi się zrobiła ta fabryka, byłoby trzydzieści trzy powiedzmy. Czy jeszcze siedem fabryk musiałbym zbudować. Oj, to jest dość dużo, bardzo dużo, niepokojąco dużo. Ale jeszcze mam coś z przemysłu, tak? A nie, to jest tysiąc dziewięćset dwudziesty, dwudziesty drugi. No, problematyczne. Ale zobaczymy, tak? Bez jakichś podbojów bardzo problematyczne. Bez jakichś podbojów i tak dalej, i tak dalej. O, tutaj mi się... Jemen. O Jezus, co ci Niemcy robią, no? Doktryny lądowe, kontratak. Tak zbudujmy. Nie no, co ci Niemcy robią? tysiąc dziewięćset siedemnasty oni takie odpierdzielają. Zaopatrzenie oczywiście. I niech zgadnę, badanie rozwój, limitowane inwestycje. Udało się zbić niezadowolenie do zera. Jestem z siebie bardzo dumny. Dywizja piechoty, powiedzmy. Jest to bardzo ważne, powiedzmy, że dla mnie. Tutaj uzupełnień na razie nie potrzebuję, no niestety, ale jeżeli chce się być silnym, liczącym się państwem, to trzeba troszeczkę zejść, ale hmm. O! Powinno być dobrze. Tak, jest dobrze, zaopatrzenie płynie pełną parą. Oj, naprawdę, no zaraz... A, no fajnie, fajnie, Niemcy z-, duży kocioł zrobili i mogą zrobić jeszcze większy, znaczy yy, zlikwidować ten kocioł. Tylko ciekawe, czy mają czym. Ale chyba mają, bo tu już zabrali jedną prowincję.
Doskonale. I tu chyba zaraz zabiorą ostatnią. O, i potencjał przemysłowy tutaj się zrobił. Brawo! Yy, więc żeby nie marnować od razu czasu, zrobię drugi potencjał przemysłowy, następny w Himsie. Produkcja. dziewiątego października tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. O, o, co to? Nowy naród, Luksemburg. No, zobaczymy, zobaczymy. No nie miaszki, no. Ja liczę, że trochę ta wojna jeszcze potrwa, a nie wy mi się wycofujecie. Naprawdę, no. Ciężko, ciężko ja to widzę. Zwłaszcza, że Rosja się coś nie chce rewolucjonizować. Nie chce się ta Rosja rewolucjonizować. I nie wiem, co za bardzo mam o tym sądzić. Eee, tak, coś mi tu patrzy, telefon mam na szczęście tym razem wyciszony. Aha, dobra, widzę. Eee, dobra, jeszcze technologię zrobimy i zrobię małe cięcie. Niestety muszę zrobić małe cięcie. Eee, tak, tutaj komputery. Nie, wezmę artylerię polową, zrobię i zrobię małe cięcie. Widzimy się za kawałek. Dobrze, dobrze, już jestem. E, tak, chciałem jeszcze zobaczyć przy okazji czas sobie i tu ktoś mi podjechał. Dobra. E, dziesięć minut nagrywam, więc mogę jeszcze spokojnie poświęcić o, dużo czasu na nagranie tego odcinka. E, dobra. Mm, patrzmy. Dywizja piechota tysiąc dziewięćset szesnaście. E, zainwestuję później w zaopatrzenie z tysiąc dziewięćset czternastego, bo i tak tak szybko nie zmodernizuję. O, i Brytyjczycy dokonali desantu w Amsterdamie. No nie najlepiej. No, Niemcy są, że tak powiem, w czarnej dupie. Jeśli ruskie coś nie odwalą albo tutaj jakimś sukcesem się nie popiszą, to jest problem. Jest problem i będzie dość spory problem. Eee, tak, o, to się szybciej zrobiło. Eee, dziewięćset szesnasty, tysiąc dziewięćset jedenasty, pojazd pancerny oczywiście. No i co? No i czekamy, co się wydarzy.
Co się tu wydarzy? I dywizja piechoty tysiąc dziewięćset szesnaście, więc jak mówiłem, zrobię tutaj zaopatrzenie tysiąc dziewięćset czternaście. No i co? Czekamy dalej, jeszcze dalej. Hmm. Tak, no jakoś nie wiem, stanęło to wszystko. O, Niemcy coś tam próbują jeszcze. Gliwice i tak dalej. Holandia wyzwolona przez Francuzów. No, rzeczywiście, ale to Brytyjczycy powinni, bo mają ten Amsterdam. I tak, doktryna lądowa. No i jedziemy, czekamy, czekamy. Piechota tysiąc dziewięćset czternaście. Mm, no i co no? Eee, co by tutaj jeszcze... No i co, minął rok, yy, więc yy, niby mam czas na nagrywanie, ale skoro już minął rok, to widzimy się w następnym odcinku. Piszcie komentarze, subskrybujcie mój kanał, no i zobaczymy się w następnym odcinku. No, ja myślę, że wojna już jest dla Niemców przegrana, chyba że nie wiem, yy, wiecie jak to było w armii carskiej, yy, szedł, czy tam Armii Czerwonej, jednej i drugiej, w jednej i drugiej. Armia była źle zaopatrzona, więc jest tysiąc dziewięćset osiemnasty, więc Rosja już powinna się rewolucjonizować, a ona widocznie nie chce. <laughs> Trzymajcie się, cześć!